Dzisiaj mamy święto Andrzeja Boboli, patrona Polski. Jest taka katolicka strona internetowa P C H dwadzieścia cztery, są bardzo pobożni, chcą mszy po łacinie i krytykują drogę synodalną papieża Franciszka. dwunastego maja bieżącego roku zamieścili wideo, gdzie mój ulubiony krytyk literacki wyjaśnia, dlaczego Andrzej Bobola tak naprawdę został świętym, to znaczy dlatego, że nawracał prawosławnych Ukraińców na grekokatolicyzm i dlatego Ukraińcy, kozacy go zabili. Portal ten pisze też o tym, że w Polsce jest tylu Ukraińców, że będzie taki problem jak w drugiej Rzeczpospolitej, gdy w Galicji Wschodniej na jeden milion Polaków było pięć milionów Ukraińców. I pewnie P C H dwadzieścia cztery Polonia Christiana ma rację, ale nie wiem, czy jest mądre o tym pisać dwunastego maja, gdy Rosjanie zaczęli prawdopodobnie swoją ofensywę na Charków, która się może źle skończyć dla Ukrainy, Polski i Europy. Muszę się przyznać, że tę część kazania napisałem tylko na podstawie tytułu tego wideo, ale gdy go obejrzałem, zrozumiałem, dlaczego Andrzej Bobola został święty. Otóż święty Andrzej Bobola żył w siedemnastym wieku. Urodził się pod Sanokiem. W tym czasie Sanok, Rzeszów, Przemyśl, Lwów, Stanisławów i Tarnopol to było województwo ruskie, nie mylić z rosyjskim, dobrze? Ruskie od Ukraińców. Także było to województwo ruskie i było niestety wylęgarnią warchołów. Opisał to Łoziński w książce Prawem i Lewem. Już sam tytuł pokazuje, że panowało tam bezprawie, a nie sielanka jak w Panu Tadeuszu. I ostatni zajazd na Litwie to nie było coś przyjemnego, bo w województwie ruskim ten zajazd się często powtarzał, to znaczy, że ci łotrzykowie szlacheccy z szablami w dłoni najeżdżali swoich sąsiadów i brali, co im się podobało, czyli panowali, panowało tam bezprawie. Szlachcice nosili szable nie dla obrony ojczyzny. Mówili, że Polska nie rządem stoi, także nie dla obrony ojczyzny, ale aby napadać innych szlachciców i ciemiężyć pańszczyźnianych chłopów. A Andrzej Bobola był jednym z takich szlachciców i, i biografowie mówią, że niestety niektóre te cechy, jak zapalczywość, gniew, e, I nie wiem, ale nie były to wszystko pozytywne cechy, gdzieś tam miał w sobie. A dlaczego Andrzej Bobola stał się świętym? Bo przewalczył w sobie samego siebie i zmusił się do obowiązku. To oczywiście ja nie wymyślałem takich pięknych słów, że przewalczył w sobie siebie samego i siebie samego zmusił do obowiązku, bo to jest najważniejsza rzecz. Ten egoizm, lenistwo, warcholstwo, zapalczywość, gniew właśnie stłamsić albo chwycić w ryzy i e, zmusić do obowiązku. To napisał Jan Dobraczyński w książce e, Mocarz o właśnie e, e, Andrzeju Bobolo, Boboli. E, a tą ksią- tę książkę wydało wydawnictwo e, Archidiecezji Sandomierskiej. Także przewalczyć w sobie samego siebie i zmusić się do obowiązku. Oto prawdziwa siła, wolność i zwycięstwo. Zwyciężyć nad sobą samym, nad swoimi wadami, słabościami, grzechem i pokusami. To jest najpewniejsza droga do świętości, którą właśnie wskazał nam święty Andrzej Bobola i którą my chcemy kroczyć za nim. Amen.